Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie już w czwartym odcinku z serii po Minecraft poradniki ciekawostki. Tak jak widzicie, nie, przepraszam, <laughs> jak już wiecie, odcinka nie było bardzo długo, gdyż nie miałem pomysłu, co zbudować, a dzisiaj zbudujemy fabrykę złotych torów, tak. Po pierwsze, zbudujcie sobie taką platformę, nie musi ona wyglądać tak. Po drugie, stawiacie, potrzebne wam te surowce, których ja mam, no jakiś budulec, nie wiem. No, trochę więcej tych. Najpierw tak, stawiamy dwa repeatery, tak, jeden w tą stronę, drugi w tą. Ups, drugi w tą stronę. Tutaj wszędzie stawiamy czerwony proszek, stawiamy pochodnie, żeby się wszystko zapaliło. Teraz bardzo szybko niszczymy i stawiamy jeszcze raz. Dobrze. Źle. Tutaj, dobra. Następnie budujemy coś takiego, który będzie oparte na czymś takim, że o, widzicie, tu mryga i będzie się włączało ciągle. Nie musi być on. Będzie tak szybko chodził piston. <clears throat> Dobra. Więc teraz stawiamy tu, tu, tu i tu tory, następnie tu i tu. No i jak widzicie, tory się nam kopiują. Tak. No, można to ulepszyć, jeszcze zrobić większe. Za chwilę wam pokażę jak. Po prostu tak. Robicie coś takiego. Nie wiem, czy tutaj na 3 akurat wyjdzie. Dobra, nie, zrobimy na 2. No i patrzcie, po prostu stawiacie tu. Ojej. Stawiacie tu kolejny piston. No i tak można robić w nieskończoność. I tutaj. No i nam się nie kopiuje, bo musi być tak. No i teraz możemy tu musi stać. No i szybciej nam się kopiują.
No i jak widzimy, tak dosyć dużo ich jest. To można zrobić również na survival. Lecz nie zostawiajcie tego na dosyć dłuższy czas, bo naprawdę zlaguje wam Minecrafta tak, że masakra. To ja robię krótkie cięcie i widzimy się, jak ja zrobię to trochę większe i wydajniejsze, myślę. Będzie więcej pistonów, tak? I no i po prostu zrobię to dłuższe, większe, nie wiem, jak to powiedzieć, jak to określić raczej. Dobra, więc ja robię krótkie cięcie i wracam do was, jak już będę to miał zbudowane. Dobra, jestem już z powrotem, jak widzicie, zbudowałem to większe. Tak, i po prostu teraz tak stawiamy tutaj, no i nam się nie klonuje nam się tak, dobra. Sorka, rozwaliłem jedną rzecz, tutaj musi być kolejne, tak. I teraz jest dobrze. Przepraszam was za ten błąd. No i jak widzicie, się wszystko ładnie kopiuje. No tak jak mówiłem, nie zostawiajcie tego na dłużej, bo wam komp wybuchnie. Krótko, nic więźlej na temat. No i jak widzicie, trochę tego się uzbierało w ciągu minuty. No popatrzcie. No trochę tego jest, co nie? No więc to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Cześć.